Słuchajcie, sytuacja wygląda następująco. Miałem gdzieś jechać, coś nagrywać, ale tak się stało, że jest u mnie kolega z Grudziądza, był razem ze mną na obozie. Na razie nie ocenię ja jego pracy na treningach, może trochę poniekąd, bo będzie razem ze mną dzisiaj ćwiczył, ale on oceni moją salę i to, jak tutaj wszystko wygląda, jak prowadzę trening dzisiaj. To jest Piotrek.
Siema.
Piotrek, jakbym miał Cię zapytać, czy pojedziesz drugi raz z nami na obóz, jaka by była Twoja odpowiedź?
Kiedy? Kiedy odblokują?
Kiedy odblokują? Czekamy na odblokowanie wlotów do Tajlandii z następnym obozem MTC, a na razie dalej droga Bushido, oceniamy kluby. Jesteśmy u mnie, zobaczycie, jak wygląda mój klub, jak wygląda u mnie trening personalny. Zapraszam do oglądania.
MTC, współczesna armia. MTC, MTC, MTC.
Szósty wyjazd do Bangkoku, stolicy Tajlandii. Zgłośnij i posłuchaj naszej dawki motywacji. Tak już od wylotu ekipa jest zgrana. Chcemy tu trenować od samego rana. Jak dasz siebie wszystko, forma jest ci dana. Jazda mordo w klinczu, łokcie i kolana. Podstawy tu szlifuj, dziś pod okiem Taja. To jest Sasi Prapa, dla mnie ziomek baja. Jestem tutaj sobą, problemów tu nie ma. Pasjonatów raj i to nie jest ściema. Blask neonów nocą i ta atmosfera. Czasem przyciskamy do samego zera. Ziomek, tu się nie martw, jesteś razem z nami. Tu działamy wspólnie, przecież nie jesteście sami. MTC, klika zajarana pasją. Nuta się podoba, to puść ją mordo w miasto.
W życiu ważna jest pasja, ważna jest pasja, bez niej nie masz nic. Determinacja jest ważna, jeśli chcesz wejść na sam szczyt. Liczy się praca, która nauczy cię, jak żyć. Systematyczność popłaca, dążyć do tego, by zostać kimś.
Nieraz jest ciężko i nieraz się nie chce. Cel przyświeca środki, to walczę. Wytrwałość, cierpliwość, dyscyplina, motywacja.
To jak było?
Było dobrze. Kurwa, za dobrze na tą godzinę.
Funkcjonalny, tarcze i tak naprawdę Piotrek wygląda jak wygląda, ale jest zadowolony. Zapomniałem dodać, jakby ktoś szukał, gdzie można zrobić najlepszy kurs trenerski, to polecam zrobić kurs pod moją opieką, jeżeli chodzi o boks tajski. Ja zakochany w Tajlandii i Polska Akademia Rozwoju Sportu, jeden z organizatorów najlepszego obozu w Bangkoku. Polecam.